Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, Panie Dawidzie. Odpowiadam na Pana pytanie. Wizualny edytor Shuffle czy pisanie kodu źródłowego własnoręcznie podczas tworzenia stron internetowych? Co będzie dla Pana korzystniejsze? 1. Wizualny edytor Shuffle czy 2. Pisanie kodu źródłowego własnoręcznie? Co będzie dla Pana korzystniejsze? Co będzie dla Pana Dawida korzystniejsze? Czy wizualny edytor Shuffle? Czy pisanie kodu źródłowego własnoręcznie? Pisanie kodu źródłowego własnoręcznie. Natomiast po kolei, jeżeli chodzi o wizualny edytor Shuffle, tutaj co jest na tak, karta wiary. Tutaj może Pan odczuwać taki dyskomfort, niepewność co do własnych możliwości, niepewność siebie, tak? Tutaj może być taki problem, bo karta wiary właśnie mówi o tym, że czujemy po prostu, że coś do nas nie pasuje, albo my do czegoś nie pasujemy. Takie bycie w czymś jakby na pół gwizdka, tak? To nie do końca jest pozytywna karta. Natomiast co jest na nie karta rydwany, czyli jakby dzięki edytorowi, tak, Shuffle, nie będzie Pan jakby miał możliwości takiego szybkiego pędu do przodu, szybkiego odniesienia sukcesu. To nie do końca jest jakby w tej karcie, nie do końca, ta karta nie do końca mówi właśnie o takim zwycięstwie, szybkim pędzie do przodu, o takim, no o satysfakcji, zadowoleniu z siebie, tak? No i karta Rada, piątka kielichów, tutaj może Pan być troszeczkę w takim dyskomforcie, tak? To jest taki płacz nad rozlanym mlekiem. Może to po prostu sprawiać Panu pewien dyskomfort, coś może nie iść tak jak Pan tego by sobie życzył i przez to właśnie będzie Pan czuł dyskomfort, niezadowolenie z siebie i ze swojej pracy. Zaś jeżeli chodzi o pisanie kodu źródłowego własnoręcznie, tutaj jest karta Króla Mieczy. Król Mieczy mówi o takim podchodzeniu intelektualnym do danego tematu, o nauce, mówi też o specjaliście w swojej dziedzinie i rzeczywiście tutaj również mówi mi często o takiej osobie poranionej, tak? I mimo że zdawałoby się, że to może być, no właśnie, trudniejsze, czy też jakieś cięższe, obciążające bardziej może fizycznie czy psychicznie, Bo Król Mieczy też o tym mówi, ale w pozytywie mówi mi o tym, że właśnie tę drogę należy wybrać, tak? Tędy należy iść, bo to przyniesie satysfakcję i to jakby idzie zgodnie z Pana intelektem, tak? Co jest na nie? No, ósemka monet. To mówi mi o tym, że no niestety mogą przeszkadzać, jakby przeszkodą może być w wyborze pisania kodu źródłowego własnoręcznie. Może być przeszkodą to, że będzie trzeba to szlifować mocno, tak? Skupiać się na tym. Może to wymagać jakby wiele energii, wiele koncentracji, wiele siły, tak? Natomiast ta karta mi nie mówi o jakimś takim obciążeniu, tylko właśnie o szlifowaniu, takim doszlifowywaniu, o takiej konieczności tego, tak? I to może być może to być jakimś tam problemem dla Pana. Natomiast karta rady to jest paź kielichów. Przepraszam, paź buław. Paź buław jest doskonałą kartą. To jest energetyka buławowa, czyli taka ognista. To jest bardzo dobra karta, zwłaszcza w sprawach zawodowo-finansowych właśnie, tak? Mówi o szansach do wykorzystania, o tym, że pisanie kodu źródłowego własnoręcznie będzie dla Pana naprawdę doskonałą szansą do rozwoju, do odniesienia sukcesu, do uzyskania satysfakcji z siebie, samorealizacji, do uzyskania zasobów finansowych bardzo dobrych, tak? To jest szansa do wykorzystania. I dołożymy sobie jeszcze jedną kartę i to jest karta Asa Kielichów. To jest przepiękna karta mówiąca o nowym początku, o kreatywności, o jakby wszelkich dobrach płynących ze wszechświata, tak? Karta Pazia Kielichów, Pazia, <laughs> przepraszam, Buław przy Asie Kielichów naprawdę mówi o tym, że jest ogromna szansa wspaniała do wykorzystania na nowy początek, na nowe w ogóle podejście jakby do życia, tak? Czyli to przyniesie Panu korzyść zarówno w kwestiach zawodowo-finansowych, jak i tak naprawdę na gruncie zadowolenia z siebie, tak? To będzie dla Pana doskonała szansa na samorozwój, na osiągnięcie korzyści materialnych, no wszystko to, co najlepsze, tak? Także zdecydowanie pisanie kodu źródłowego własnoręcznie. Bardzo serdecznie dziękuję za zaufanie. Życzę wszystkiego, co najlepsze, trafnych decyzji i powodzenia. Dziękuję za zaufanie, dziękuję za oglądanie mojego kanału. Do usłyszenia, do zobaczenia.